Witam Was, moi kochani zerówkowicze. Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że spędziliście fajne wakacje i że się na zerówkę cieszycie. Tak, tak. Na pewno zauważyliście wolne miejsce obok Oli. Przyjdzie do nas nowa dziewczynka. A jak się nazywa? Nazywa się Baś... Basia Szymanek. <laughs> No właśnie. Dzień dobry. Dzień dobry. Basiu, mam nadzieję, że cieszysz się razem z nami na zerówkę. Hmm, tak sobie. Okej. Okay. A gdzie sobie mogę usiąść? Tu, obok Oli. Na takim krześle dla niemowlaka? Co to ma być? Basia, przecież to jest normalne krzesło. Ja chcę na dużym krześle siedzieć. W przeciwieństwie tutaj do tych <laughs> małolatów. Basia, zachowuj się, poza tym jesteś tutaj nowa. Heh, sto procent nuda tutaj będzie. Mm, <laughs> do zobaczenia, ja znikam. Basiu, ja zapomnę o tym, ale ty będziesz się dobrze zachowywać. Jak tak chcesz. Kochani, w tym roku będę wam pomagać przygotowywać się do szkoły. O, mi pani nie musi pomagać, ja już wszystko wiem. Tak, tak, na pewno parę rzeczy już wiesz. Hm, wierzy mi. <laughs> Hej, ona naprawdę dziwna jest. No, zauważyłam. Ona myśli sobie, że jest kimś lepszym. Muszę iść coś pokserować. Proszę o ciszę. Tak. Okej. Asiu, dopilnuj, żeby nie było głośno. Dobrze. A dlaczego ja nie mogę pilnować? Basiu, ja codziennie kogoś innego wytyczam. Ale z pani niesprawiedliwy człowiek. A jak ty się odzywasz? Właśnie. Basia, ani słowa więcej. Zrozumiałaś? Hmm. Co się tak gapicie? Jesteś zarozumiała, wyniosła i bez uczucia. Ha! A ty jakim prawem rozmawiasz z najmądrzejszą i najpiękniejszą Basią, co?
Wierz mi, nie mam z tym problemu. Co? Dzieciak. A ty, Ola Bola, jesteś brzydka. I masz brzydką spinkę. Moja mamusia powiedziała, że mam fajną spinkę. O, moja mamusia, moja mamusia powiedziała. Zostaw Olę, proszę, w spokoju. A ty się lepiej nie mieszaj, królowo, rozumiesz? Dlaczego jesteś taka złośliwa? Ja nie jestem złośliwa, ja jestem bardzo sprytna. Hm, zmiataj stąd, Ola Bola. Jak ty możesz? Jak możesz? Hm, ja mogę. <laughs> Wszystko w porządku. Jestem smutna. No wiem. Jestem. Mam nadzieję, że było wszystko w porządku. Asiu, jak było? Źle. Basia robiła kłopoty. Basia, znowu ty? Hm? Jestem od tego fachowcem. Uspokój się w końcu. Basia, wyjdź na dziesięć minut i przemyśl twoje zachowanie. O, dziękuję, wyjdę sobie z przyjemnością, tu aż duszno. Ach. Ach, możemy trochę odetchnąć. Hmm, jak Basi nie ma, to się czuję lepiej. Tak, jest spokojniej. Racja. Proponuję, że dla uspokojenia coś wam poczytam. Przeczytam wam wiersz Jana Brzechwy. Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Piękny ten wiersz był, podobał mi się. Mhm, Jan Brzechwa pisał piękne wiersze. Mogę w końcu przyjść? Tak, Basia, możesz. W końcu! To nie było miłe. Mam nadzieję, że twoje zachowanie teraz będzie lepsze. Postaram się. Cieszę się. Co było, to było. Zapomnijmy o tym.
I pomyślałam sobie, że może poszlibyśmy na duży plac zabaw. Na szczęście nie mamy daleko. Super! Tak! Hurra! I co, podoba wam się tu? Tak! Nawet bardzo! Basia, tobie też się podoba. E, <laughs> nie, nie za bardzo mi się tutaj podoba. Mm, tak tu wszystko dla dzieciaków. Hop, hop, bawcie się. Może pani mnie proszę pohuśtać? Pewnie, że mogę. Hmm, schodzę. O, brzydka Ola Bola tam stoi i królowa Asia. Ola Bola, Asia, chodźcie na dół. Zostaw nas w końcu w spokoju. Przecież nic nie robię. Ty dokuczasz nam cały czas. Nie, takim grzecznym dziewczynkom przecież się nie dokucza. A właśnie, że dokuczasz. Jak wy nie zejdziecie, to ja do was wejdę. Asia, co robimy? Boję się. Mm, nie wiem. Królowa Asia, jak ty nie dajesz rady sama schodzić, to ja ci w tym pomogę. Patrz. Bam. <gasps> Pomocy! Ja jeszcze pływać nie umiem. O, już cię mam, Asiu. Nie martw się, już cię mam. <coughs> Dziękuję. Prawie bym cię utopiła. Tak, Asiu, to na pewno szok był dla ciebie. Tak. Powinniśmy chyba wracać, ale kto cię spchnął do wody? Basia! Basia, tym razem przesadziłaś. Cały dzień dokuczasz. Cały dzień robisz kłopoty. Już nie wiem, co z tobą zrobić. No co? To nie mój problem. Hop. Basia, natychmiast schodź z dachu. Wracamy. Koniec zabawy. Nie mam ochoty. W tej chwili schodź. Jak chcesz. Moje ubrania są totalnie mokre. W szatni zaraz na pewno coś suchego znajdziemy, nie martw się.
Dziękuję. A Basia, ty proszę idź do stołówki i czekaj tam, aż rodzice przyjdą. E, co? Przykro mi, ale do naszej zerówki już nie będziesz mogła przychodzić. Nie, tym razem nikt mnie nie wyrzuci. Byłam już w trzynastu przedszkolach i tym razem nie będę zmieniać przedszkola. Dlaczego mnie pani maltretuje? Niestety, sama jesteś winna. Nie można innych popychać do wody. Mm. Wychodź! A reszta czekajcie grzecznie na mnie, ubiorę Asi świeże ubranka. Asiu, już lepiej trochę? Tak. Jesteś już sucha. Idź do innych dzieci. Okej. A teraz zadzwonię do rodziców Basi. Dzień dobry, pani Szymanek. Co jest? Kto tu dzwoni? Ja akurat dbam o siebie, a mój mąż wypoczywa. Ja przepraszam, że przeszkadzam, ale chciała państwa powiadomić, że pani córka, Basia, Barbara, cały dzień zachowuje się bardzo niedobrze, a najgorsze to, że popchnęła dziewczynkę do wody. I o niemal by dziewczynka utonęła. Na szczęście byłam w pobliżu. Niestety nie może już do naszej zerówki chodzić. Proszę Basię odebrać. Jak tak ma być, no to ją odbiorę. Do zobaczenia, zaraz będę. Teraz jestem wściekła na Basię. Kochanie, Basia znowu nawyrabiała. I tym razem przesadziła. O nie! Chodź, jedziemy po nią. Basiu, twoi rodzice zaraz będą. O nie! Proszę. E, Za każdym razem zdarza się to samo. Basiu, to nie moja wina. Musisz zmienić twoje zachowanie. Tak, tak. Hm. Basia, ta historia zdarza się już teraz ponad czternasty raz. Mamusiu, tak mi przykro.
Porozmawiamy później. Chodź, idziemy. Nawet do widzenia nie powiedzieli. Szkoda, że się to tak skończyło. A co myślicie, czy zmieni Basia swoje zachowanie? E, nie, na pewno nie. Nigdy. Nawet w snach się nie zmieni. Może macie rację. Do jutra. Bez Basi. Tak.